Tak niedawno żeśmy się spotkali, a już pożegnania nadszedł czas. Tyle żeśmy z sobą przebywali, a dziś już wspomnienia łączą nas. I choć w życiu przyjdą smutne chwile, i choć w życiu przyjdą chwile złe, my wspominać was będziemy mile, pozdrowienia wam przesyłać swe. My dziś z piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka stale łączy nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech w sercach waszych radość budzi on.
Życie daje nam radości tyle, tyle szczęścia i cudownych chwil. Trzeba wykorzystać każdą chwilę i zapomnieć, że istnieją łzy.
I choć smutek żal ci serce targa, wokół twym niech nie zabłyśnie łza, bo nikt nie pamięta, co to skarga. Trzeba śmiać się, chociaż serce łka. My dziś z piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka stale łączy nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech w sercach waszych radość budzi on. Tak niedawno żeśmy się spotkali, a już pożegnania nadszedł czas. Tyle żeśmy z sobą przebywali, a dziś już wspomnienie łączy nas. I choć w życiu przyjdą smutne chwile, i choć w życiu przyjdą chwile złe, my wspominać was będziemy mile, pozdrowienia wam przesyłać swe. My dziś z piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka Stare łączy nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech w sercach waszych radość budzi on. La, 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 la.
Zagramy dziś koncert, niech muzyka w sercach gra, a piosenka pójdzie w świat. Wszystko swój koniec ma, na nas czeka ktoś już tam, więc żegnamy z wami się. Już pożegnania nadszedł czas, zostawcie w sercach swoich nas, bo my już jak we mgle oddalamy od was się. Śpiewamy o tym, co w was jest, czy w sercu radość, czy też gniew. Znów za rok, może dwa, do widzenia, żegnamy was. Chwila ta niech nam da ukojenie wszystkich ran, nieś melodio nas gdzieś tam. Wszystko swój koniec ma, na nas czeka ktoś już tam, więc żegnamy z wami się. Już pożegnania nadszedł czas, zostawcie w sercach swoich nas, bo my już jak we mgle oddalamy od was się. Śpiewamy o tym, co w was jest, czy w sercu radość, czy też gniew. Znów za rok, może dwa, do widzenia, żegnamy was. Już pożegnania nadszedł czas, zostawcie w sercach swoich nas. Bo my już
Nigdy nie zapomnę wspomnień z przyjaciółmi ze szkoły, z wakacji, jak pojechaliśmy do Bieszczady i na lekcjach i zabawy różne. Na pewno ich nie zapomnę.
Tego momentu, kiedy oblałam książki piciem.
Momentu, kiedy alarm pożarowy się włączył w szkole. Każdy obwiniał Wojtka, a mimo tego ja i Bartek mówiliśmy, że to nie on. No i na końcu wyszło, że to nie był on.
Się wstydził, że obwiniał Wojtka za nic.
Nigdy nie zapomnę wycieczki w Bieszczady, jak się nasz prysznic zepsuł i Malwina w mokrej głowie wyszła. Pan Andrzej musiał naprawić prysznic.
Nigdy nie zapomnę dyskoteki ostatniej w tym roku, bo bardzo się bawiłam z całą moją klasą i zapadnie mi to w pamięć.
Nigdy nie zapomnę wycieczki w Bieszczady. Cały pobyt mi się podobał.
Czasu, gdy Oskar nam wskoczył do szafy w Bieszczadach.
Nigdy nie zapomnę, jak spadłam z krzesła i każdy się ze mnie śmiał.
Kiedy ktoś rzucił kostkę Rubika i uderzyła Wojtka w głowę.
Nigdy nie zapomnę, kiedy pisze się wyraz wielką literą. Nigdy nie zapomnę wszystkich przyjaciół, których poznałam tutaj w szkole.
Nigdy nie zapomnę znajomych z polskiej szkoły. Tak naprawdę przez nich zobaczyłam, że trzeba być sobą i naprawdę chyba przez szóstą i siódmą klasę chciałam być taka inna, powiedzmy. Nie byłam sobą i tak nie wspomniałam może dobrze tych klas, ale w tym roku zauważyłam, że wszyscy są sobą i też postanowiłam być sobą i naprawdę ich nigdy nie zapomnę, tak ich kocham i może tak trochę to dziwnie zabrzmi, ale trochę mi będzie brak ich, to zobaczyć ich co sobotę i też bardzo mi będzie brak wycieczki w Bieszczadach. Normalnie super, poznałam dużo nowych osób na tej wycieczce i nadal mam z nimi kontakt i jak będą następne wycieczki, to na pewno będę na nich uczęszczać. Też nigdy nie zapomnę, jak prysznic na naszym pokoju się popsuł i była gorąca woda i pan Adamski musiał wejść, żeby pomóc mi tą wodę wyłączyć, bo nie umiałam. I ogólnie najlepsze chyba 3 dni mojego życia.
Nie zapomnę chaosu zapowiedzianego przez alarm szkolny. Przez 3 tygodnie ciągle o tym było nawijane w klasie i nikt nigdy nie doszedł do żadnej konkluzji.
Wszystkie przyjaźnie, które zawarłam w tej szkole.
W sercu na zawsze zostanie ta szkoła i wszystkie jej przygody, jakie w niej przeżyłem.
Zawsze zostanie duma z tego, że chodzę tutaj do szkoły i że miałam tą możliwość się nauczyć polskiego z najlepszymi <laughs> ludźmi i z tym się też bawić.
W moim sercu na zawsze zostanie chyba ta szkoła. Było dużo momentów, kiedy naprawdę nie chciałam tu chodzić i kiedy nie chciałam robić pracy domowej, ponieważ miałam za dużo się działo w moim życiu, ale naprawdę było warto i muszę powiedzieć, że wspomnienia są bardzo dobre i wszystkie osoby, które są w młodszych klasach i myślą ojeju, następny rok, to naprawdę użyjcie ten rok jak najlepiej, bo najlepsze momenty w moim <laughs> życiu.
Wspomnienia, które mieliśmy z polską szkołą.
W moim sercu zostanie ta klasa, bo dla mnie ta klasa jest jak rodzina, zawsze są dla mnie. Jak mam problem, to do nich idę i zawsze na nich mogę liczyć.
Wszystkie spędzone razem wigilie.
Wspaniały czas, który spędziłam z przyjaciółmi na wycieczce.
Przygody i wspomnienia naszej klasy.
Wycieczka z siódmej klasy.
Krew. Na zawsze zostaną wszystkie wspomnienia.
W moim sercu na zawsze zostanie cały rok ósmej klasy. W końcu zacząłem tak rozmawiać z większością klasy. W końcu się tak otworzyłem, no i no.
Na pewno chciałabym jeszcze raz od nowa wszystko tu przeżyć z ludźmi i od nowa ich spotkać i znowu przeżyć wszystkie te...
Chciałbym jeszcze raz powtórzyć ósmą klasę ze wszystkimi przyjaciółmi. Zawsze była frajda i zawsze się świetnie bawiłem.
Przeżyć te wszystkie lata razem.
Powtórzyć szóstą i siódmą klasę, tak średnio tam się dogadywałem z kimkolwiek, tak ledwo gadałem, nie uczestniczyłem na lekcji, no i tyle.
Chyba to będzie troszeczkę takie smutne, ale chciałabym przeżyć jeszcze raz chyba te 9 lat. Dużo razy śpiewałam i przez tą szkołę tak naprawdę ulepszyłam się w śpiewaniu. Było dużo momentów, kiedy byłam pytana przez innych ludzi, co miałam zaśpiewać na olimpiadach i wygrałam pierwsze miejsce. I tak naprawdę jak myślałam właśnie o tym, że bez tej szkoły to chyba moja pasja nie byłaby lepsza. I tak naprawdę też chyba przez tą szkołę zaczęłam chodzić na lekcje śpiewania. I po prostu bardzo dziękuję, ponieważ zawsze byłam pytana i zawsze jak chciałam coś zrobić, to mogłam to zrobić. W grupie teatralnej coś mi się nie podobało i chciałam inną piosenkę zaśpiewać, to pozwolono mi to robić. Dużo osób wspierało mój talent i ogólnie naprawdę dziękuję. I też dziękuję po prostu wszystkim, że mi pomagało w tych 9 latach.
Czas na jakąś wycieczkę spoza kraju wyjechać ze szkołą, bo ostatnim razem fajnie było.
Chciałabym jeszcze raz pojechać na jakąkolwiek wycieczkę albo wyjazd z klasą, bo zawsze są fajne, bo wszyscy się dobrze dogadujemy i wtedy się fajnie bawimy.
Chciałabym jeszcze raz powtórzyć cały rok szkolny.
Przeżyć takie wspaniałe 8 lat.
Chciałabym jeszcze raz przeżyć ten wspaniały rok.
Jeszcze raz pójść na szkolną wycieczkę.
Powtórzyć ósmą klasę. Przeżyć wszystkie wycieczki i super wspomnienia, które mam z tej szkoły.
Nigdy więcej nie będę ściągał na sprawdzianie.
Nie wezmę telefonu do łazienki.
Nigdy więcej na wycieczce nie zabiorę całej tubki pasty, bo ostatnio to pasta była na spłukiwaczu z toalety.
Więcej bym się nie zawahał, żeby uczestniczyć w jakichś konkursach, mimo że wiem, że raczej miałbym jakąś szansę na nie, na wygranie.
Nigdy więcej nie zostanę pracy domowej na piątek, ponieważ to jest bardzo stresujące i było dużo momentów, kiedy były małe sprzeczki z rodzicami, że czemu zostawisz pracę domową na piątek, jak miałeś cały tydzień. I naprawdę polecam innym robić pracę domową przez cały tydzień.
Nigdy więcej nie chciałabym się rozstawać z moją klasą.
Nigdy więcej nie zjem 6 zupek chińskich na raz.
Nigdy więcej nie ubiorę piżamy na Dzień Dziecka.
Nie dostanę jedynki z WF.
Nigdy więcej nie będę ściągać.
Nigdy nie będę ściągał na kartkówce.
Nie pójdę na wagary z Amelką i Julką. Nigdy więcej nie będę musiała rano wstawać do szkoły.
I ostatnie nasze zajęcia. Będziecie tęsknić?
Tak.
A za czym najbardziej?
Panią Agnieszką.
Chłopaki, za kim? Za czym?
Za wszystkimi. I za nauczycielką oczywiście.
Czego wam żal?
Trochę blisko.
Za to, że nie mieliśmy takiej chęci, a teraz będziemy za tym tęsknić.
Co najbardziej pozostanie w waszej pamięci?
Nasze wspomnienia.
Jakie?
Śmieszne. Takie właśnie.
To pożegnamy się.
Do widzenia.
Żegnanie wszyscy razem! Hip hip hurra, hip hip hurra, hip hip hurra! Z całego serca pełnym gazem! Hip hip hurra, hip hip hurra, hip hip hurra!
Niby nic, a jednak czasem myślisz tak. Gdyby był choć jeden dobry wzór na świat. Jakiś kwadrat MKL rozwiązujesz i już wiesz, że przyszłość mieści się naturalnie w podręcznikach. Żyj, po prostu prawdziwie żyj, dla ludzi życzliwość miej.
I jedną tę samą twarz. A gdybyś miał choć raz wątpliwości cień, to w sercu poszukaj swym przepisu na świat.
Cieszę się, że chodziłem do szkoły tej. Dostałem swoją szansę i nie zmarnowałem jej. Więc apeluję do wszystkich was, nie zmarnujcie więcej swoich życiowych szans.
A 9 lat za nami, nasze drogi rozejdą się, a za murami przyszłość ma, a w murach tych wspomnienie i jedna mała.